Daliśmy radę, przetrwaliśmy ten mróz pod dwoma kocami, ale powiem Państwu, nie jest dobrze. Po wczorajszych zabiegach uzyskaliśmy 75 stopni, chociaż nie wiem.
Nie, na pewno to nie.
Na pewno nie ma, nie? Jest.
To byłaby jaszczurka.
I była jaszczurka dodatkowo. I ten, jak on się nazywa?
Taka malutka ta jaszczurka.
Hyatt, o, ten Hyatt 560 złotych. I żeśmy zmarzli, tak więc po prostu dramatisze. A jaszczurka w jakim kolorze?
Szaro-zielona. Taka malutka.
Jakie miała? A stopy miała takie z tymi przyklejkami?
Chyba miała te kuleczki na końcu.
No, dobra.
Przyklejkami. Idźcie.
To jeszcze zgaszę światełko.
Ja chyba jeszcze zrobię tylko obieg, nie?
Zrób obieg, ja tu zaczekam. Podstaw sobie walizkę i wypadamy stąd. Zwróćcie uwagę, jakie Kassandra ma piękne włosy. O, naprawdę. Nie wiem, czy tutaj o jakości <laughs> Chytra baba z Miedzianej Góry, nie wiem, czy tutaj obowiązują takie zasady, że im zimniej w takim hotelu, to on jest wyżej postrzegany, czy co?
Chytra baba z Miedzianej Góry.
Bo po prostu tak żeśmy wymarzli, że masakra.
Check out.
Check out.
We'll be there in a minute.
205.
Thank you. Just to confirm, last name on the reservation?
O, światła nie żałują w dzień.
Yes.
Ale teraz będzie nagroda. Powiew ciepło. O kurnia!
Ale zmarzłam.
O, jak jest miło i ciepło, proszę Państwa. I wieje niestety z nad zatoki, czyli nie będzie audio.
Chociaż tutaj fajne, ja bym...
Te ziemniaczki były fajne tu też. No tam widziałem taką fajną, fajny ten, o, wszędzie są te
Fajne, fajne.
Now turn right onto South Padre Island Drive.
flagi, flagi teksańskie, nie?
Teksańskie.
No i poczekaliśmy specjalnie do 10, żeby było tak trochę luźniej, bo naprawdę tutaj jest dobry trafik. Corpus Christi w ogóle zaskoczył mnie, tak jak mówiłem, nastawiałem się, że będziemy w jakiejś miejscówce wielkości buska, a tu się okazało, że to nie jest busko, to jest coś więcej. Dobra, włączmy sobie autopilota, ja się nie będę tutaj,
Now make a U-turn to stay on South Padre Island Drive.
nie będę się wysilał. No i muszę zrobić taki research, ale to za chwilę, jak sobie siądziemy na kawce, to chyba zresearchujemy
In 200 meters,
Co?
pewne rzeczy związane z wczorajszymi naszymi jazdami, bo się zastanawiałem, ale to pewnie inni też się zastanawiają.
take the Texas 358 West ramp on the left.
To rozpytam tą AI. O, tu zatrzymał się, zatrzymał się. Patrzy, patrzy, co się dzieje, ciach, jedzie. Nie ma uderzenia w bok, nie ma. Trzeba się przyzwyczaić do tego, powiem wam. Miałem ochotę jechać, sprawdzić sobie ten robotaxi.
Now take the Texas 358 West ramp on the left.
Tam, ale tędy mamy jechać? Myślałem, że to gdzieś tu zjeżdżamy bliżej.
A nie, dobra. Miałem sobie ochotę sprawdzić robotaxi w Austin, bo planujemy być w tym Austin, ale wydaje mi się, że no trochę bez sensu, bo to robotaxi to będzie taka sama Tesla jak ta, trochę przerobiona, będzie sama jeździła, tylko tyle, że my będziemy siedzieć z tyłu, a z boku będzie siedział jeszcze chłop, który będzie nadzorował to. Tak więc tu jest moim zdaniem experience tych możliwości Tesli naprawdę duży i naprawdę robiący wrażenie. Jak w Polsce, jak jeżdżę sobie tak po tej Miedzianej Górze w tej i we w te, to nie widziałbym potrzeby posiadania takiej opcji. To tutaj jakbym tak miał jeździć sobie
In 300 meters, take the exit on the right towards Staples Street.
po Stanach, to chyba bym chciał mieć coś takiego. Bo to kosztuje dużo, to kosztuje na nasze 40 tysięcy złotych.
Now take the exit on the right towards Staples Street.
A, dobra, robi exit. No widzicie, on sobie sam jedzie, ja w ogóle się tym nie stresuję. No, ustawiłem mu, że Supercharger po drodze na USS Lexington. No i tyle, podjedziemy sobie, załadujemy, bo mamy 30%, doładujemy to, nie wiem, do 80%.
In 300 meters, turn right onto South Staples Street.
Zjemy śniadanie w międzyczasie i jedziemy dalej. Tak więc to bym chyba chciał kupić, jakbym mieszkał tutaj w Stanach i nie wyobrażam sobie, jak ktoś jeździ dużo do pracy, kilkanaście kilometrów, no to tak ułatwia życie, ułatwia sprawy. No nie możecie się
Now turn right onto South Staples Street.
ściszę to. Nie możecie się bardzo rozpraszać na tą okoliczność, na inne rzeczy, bo on patrzy na was kamerami i weryfikuje, czy się... Dobra, teraz podjedziemy. Jednak cały czas nadzoruje, ale uznał, że damy radę. Ciach, ciach. Jednak on was nadzoruje, czy jesteście odpowiednio skupieni na tym.
In 200 meters, turn right.
No bo nawet jak brałem kamerę i nagrywałem kamerą tutaj, trzymając ją w ręce, to już był miś w paszport, nie? Że się rozpraszam. Tak więc jak mam teraz ją przyczepioną, tak jak mam przyczepioną, to on tego chyba nie rozpoznaje jako problemu.
Now turn right.
I... O, jesteśmy, superchargery są.
A tu masz Chick-fil.
O, tu są, idzie panie, czy je rozjedzie? Nie rozjechał ich, patrzcie. No kurnia, tak to działa.
Now your destination is on the left.
Proszę Państwa, no naprawdę polecam, jak będziecie jechać sobie do Stanów albo do jakiegoś innego kraju, gdzie ten jest dostępny ten supercharging. No i tu mnie dowiózł, czy on dojedzie sam jeszcze? No dobra, to już sam sobie dam radę. Ale jest też asystent parkowania, nie? Że jak widzicie, że są takie te miejscówki do parkowania, to sobie mogę nacisnąć, że na przykład którą tą, no niech będzie ta, bach, start. I działa asystent parkowania też. Wytestujmy go, jak już testujemy różne rzeczy, to zobaczymy, jak sobie ten asystent parkowania. Oczywiście u mnie rączki tu, nie? Żeby nie było, obydwie są. Nawet nie musicie jakoś specjalnie atencji wkładać, żeby się zaparkować pod superchargerem, bo on to zrobi dla was.
Nie no, jestem naprawdę, naprawdę pod dużym wrażeniem. Popraw się. No, ładnie ma być. Zaparkowane, zaciągnięty ręczny. Jejku. Patrz, gdzie tu są jakieś śniadaniownie, żeby ci pasowało. Inaczej tu wyglądają te wtyczki, bo to są takie teslowe. Ciach i tyle. Jak widać, dużo stanowisk. Ten nie był chyba najszybszy, tam gdzieś dalej było 325. Tu są takie u nas, to są 125, tu są 250 takie. 350 amper, 500 V. Tu są 250 w takiej formie, co u nas są 125 i nie wiem, czy to on tutaj dzieli, czy nie dzieli. Chipotle, różne inne. Ustalimy sobie śniadaniownię i pójdziemy coś zjeść.
Wiesz co, zastanawiam się, czy, bo są dwie miejscówki tu blisko.
No. No.
Jedną jest Chick-fil-A i ma 4,5, no to wiemy.
No.
A drugą jest Jersey Mike's Subs.
No, co uważasz?
4,3 ma.
No bo ty jesz śniadanie. Ja dzisiaj muszę odpuścić, bo wczoraj przeżarłem te ziemniaki bardzo mocno. Palnik straszny. Ale ten, jeansiki to sobie weźmiesz, nie?
Nie, jakieś dżinsy to <laughs> trzeba mieć.
Tak, idziemy do Jersey Mike Subs spróbować, bo jest po prostu blisko. Tu masz jeszcze jakieś taco śniadaniowe, taco palenque.
Palenkułę.
No dużo wolnych miejsc, jeśli chodzi o Teslę. Szybko się to dzieje, naprawdę. Idziemy 10:07, miałem 30%. Podpowiada mi, że tu mogę do pełna, bo niektóre stacje są sugerowane do 80%, żeby tankować, jak są bardziej oblegane, ale jak jest luz, nie są oblegane, to możecie sobie 100% zatankować. Tylko czy to już jest otwarte o tej godzinie? Bo my stosunkowo śniadaniowo jesteśmy. Open. Od 10. O, pierwszy klient. Hello. Zero sugar. Nie jesteśmy. O, dużo jest, widzisz, bekonu. Możesz sobie wybrać jakąś kanapeczkę. Czyli taka subwayownia. Pasuje ci na śniadanie?
Tak.
Jaki byś chciała?
A mini regular giant. Dobra, ja biorę regular, bo mini to za małe dla mnie, a giant za duże.
No. Nie, nie, to nie.
I dobrze by było, żeby była kawa.
Kawa na pewno chyba jakaś jest. Tu masz, widzisz te.
Dobra, jest herbatka.
Możesz sobie herbatę chyba wziąć. Albo spytaj pana, czy mają kawę.
Zaraz, zaraz. All of them.
All of them?
All of them, bo ja nie wiem, z czym jest dobra, no skąd mam wiedzieć? Spróbujemy.
Pepper relish.
Wzięła.
A czy ona jest taka wielka? Kurnia?
And what's this? Okay.
Vinegar, a.
Okay.
Wow.
Okay. Okay. Great.
Nie ma tu absolutnie przesady, jeśli chodzi o wielkość tych kanapek, no bo zobaczcie, no jest taka zwykła jak u nas, no pół suba, nie? Czy normalna.
Dobra, zobaczymy, jak smakuje.
Mam nadzieję, że dobrze, bo nie to cię...
Niedocięta.
O! No ale tutaj jak ładują kurnia jedzenia, jak ładują mięsa, to konkretnie ładują. 15,20 dolarów za to. Pachnie vinegar. Smakuje chyba dobrze. Podaję wam ceny w dolarach, żeby było wiadomo, ale też ustalmy sobie, ile kosztuje dolar na dzień dzisiejszy u nas w kraju, żeby też się za 3,64, mocno spadł dolar, 3,64, czyli na przykład tak z ciekawości 15,20 kosztuje ta kanapka, ale w dolarach, 15,20, 15,20 dolara, to wychodzi z złotówki 55 zł to śniadanie, nie? Kola i kanapka. Cena taka subwayowa. No w Subway to już też liczą. Także to była pierwsza kwestia, która mnie była konieczna do ustalenia, żebyśmy wiedzieli, w jakich warunkach cenowych jesteśmy. Nie jest dolar już po 5 zł, tylko tak jak powiedziałem, po te 3,50. To zupełnie inaczej to wszystko wygląda. No i teraz chciałem trochę przepytać sztuczną inteligencję, bo wczoraj byłem pod wrażeniem na drogach, jak szybko jeździły ciężarówki. Tak więc pozwólcie, że zadam pytanie. Powiedz mi, jaka jesteśmy w Teksasie aktualnie, w Corpus Christi i po drogach poruszają się duże ciężarówki. Jaka tu jest maksymalna prędkość, z jaką mogą jeździć te ciężarówki w kilometrach na godzinę?
W Teksasie na autostradach ciężarówki mogą jechać do około 137 km na godzinę, co odpowiada 85 mil na godzinę. Natomiast w obszarach zabudowanych te limity są zazwyczaj niższe.
137 na godzinę to jest pierwsza rzecz, ciężarówki. Dlatego wczoraj byłem zdziwiony, bo jechałem 130 i nie mogłem ciężarówki wyprzedzić. A jak jest z opłatami za drogi w Teksasie? Bo wczoraj widziałem, że jest jakiś punkt automatycznego pobierania opłat i chciałem wiedzieć, jakie są ceny i jak się w tym systemie poruszać.
W Teksasie opłaty za drogi płatne zależą od konkretnej trasy i odległości, a system automatycznego pobierania opłat, czyli toll tag, pozwala na bezgotówkowe płacenie. Można używać transponderów lub uiszczać opłaty elektronicznie, co sprawia, że przejazd jest wygodniejszy i szybszy.
Dobra, to tak było. My żeśmy pisali do tego naszego hosta od samochodu, czy mamy się rejestrować, czy mamy wprowadzać jego numer rejestracyjny i płacić za te drogi, ale on powiedział, że on ma to w systemie u siebie podpięte, czyli na koniec tej podróży też dostaniemy z opłaty za drogi, nie? To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to była taka, że nie działa moje darmowe ładowanie w Tesli, niestety. On widzę, że płaci, chociaż ma 0,0, ja nie wiem, porada ładowania, dolarów 0 za to zapłacił. Czy to może idzie ode mnie? Kurnia, nie wiem. Nie mam pojęcia. Ale zaczęliśmy z 30, Cassandra zjadła pół kanapki i mamy już 60%. Także zjesz kanapkę, będziemy na 100% naładowanie. Już na kawę możemy pojechać samochodem.
Czy tak mi się wydaje? Za wszystkich chciałam. No ten winegret.
Dla mnie za mało tego winegretu. Jeśli chodzi o kubki, to też jak widzicie, nie są jakieś szczególnie normalny nasz taki półlitrowy.
W sieciówkach są wielkie.
Sieciówka są wielkie. I teraz też taka obserwacja, jak sobie siedzimy przy śniadaniu, to takie różne obserwacje mam. Było mówione, że będzie strasznie dużo takich maksymalnie otyłych ludzi. Nie widzę tego na ulicach. No, zdarzają się takie jednostki duże, ale to też myślę, że jest kwestia genetyczna, bo jest dużo osób takich, nie wiem, Puerto Rico czy coś, gdzie oni są naturalnie po prostu tak jakoś... Tu jest więcej i mają i tu, i tu, nie? Ale tak, żeby było jakiś dramat, kurnia, otyłościowy, że przyjeżdżam i wyglądam jak instruktor fitnessu, to zdecydowanie nie. Jestem nadal klocem wśród Teksańczyków. Może jak gdzieś tam wyjedziemy sobie zupełnie poza takie miejscówki duże, to wtedy coś się będzie bardziej, ale na razie pozytywnie.